Zwariowała ta pogoda w tym kraju, już kolejny dzień taki upalny, aż dziw bierze i kolejnym upalnym dniem ja się z wami witam. Niedziela, 12 maja, godzina 12:35. Widzicie za mną tą oto przyczepę załadowaną nawozem. Siejemy kukurydzę, więc jednak plan siewu kukurydzy z Mzurim się ziścił. Tak jak wam wspominałem odnośnie moich wątpliwości, jednak udało się to ogarnąć wczoraj, jak ja to kończyłem wałować, chłopaki tam się dużo męczyli z tym, mieli problem. Przyjechał jeszcze pan z serwisu, coś tam im pomagał, coś weryfikowali, coś sprawdzali. Pościągali wszystkie koła dogniatające, jeden cały rząd kół. Coś tam jeszcze poprzerabiali i wychodzi na to, że się sieje. Zachowuje odstępy między roślinami takie, jakie trzeba. Szerokość jest stała, tutaj żadnej kombinacji nie ma, więc wychodzi na to, że się sieje. Tyle, że sieje się bardzo wolno, bo sieje Claasem, sieje 7 km na godzinę, czy tam 8, przy 6 metrach szerokości, to szału nie ma. Wczoraj zaczął jeden kawałek, to wiadomo, testy ustawiania. Dzisiaj zaczynał praktycznie od rana, mamy godzinę 12:30, on dopiero skończył jeden kawałek. No przy 120 hektarów do zasiania to trochę nam to potrwa, tak mi się coś wydaje. Trochę będziemy się z tym bawili. No ale cóż poradzić. Ja dzisiaj pomagałem rano, przewoziłem tym Johnem agregat Waderstadta na drugie gospodarstwo dla Case'a, żeby go przygotować. Od razu mu go przesmarowałem, przygotowałem. Wymieniłem łapę. Przyjechałem teraz tutaj, pomogłem załadować przyczepę nawozami, podciągnę im teraz te nawozy na pole. Później udam się z powrotem na tą oto halę. Tam stoi Jasio mój z wałami. Zrobię sobie serwis wałów, przesmaruję, dawno nie były smarowane, traktor jest zatankowany, więc to odhaczone. Przedmucham sobie filtry. Pojadę coś trochę wałować, ten jeden kawałek co zaczął, to ciachnę, żeby tam za nim cały czas utrzymywać się. Dziś jest niedziela, tak jak wam wspominałem, na wtorek nadają deszcz, więc trzeba z tym wałowaniem iść cały czas za siewem, żeby nie czekać na deszcz. Żeby jak przyjdzie deszcz, żeby wszystko co ma zostać zwałowane, zostało zwałowane. I zobaczymy tak naprawdę, jak to będzie reszta dnia wyglądała. Może coś mi się uda, jakieś ujęcie Claasa dla was złapać i wam nagrać, jeśli was coś takiego interesuje, jeśli was nie interesuje, to i tak nagram. Powiem wam szczerze, ależ to zwroty akcji się dzieją dzisiaj, kurczę. Miałem wałować, miałem wały serwisować, a tymczasem Sieję kukurydzę. Kto by pomyślał, co? To wybitny, wybitny reżyser by tego lepiej nie napisał, jak to samo życie się toczy. Jak widzicie, siejemy kukurydzę, a ja już wam poopowiadam, z jakiego tytułu. W sumie tytuł zawsze jest ten sam. Operator, który zazwyczaj jeździ. Kamerka na głowę. Tak, operator, który zazwyczaj jeździ Claasem, zawinął się wcześniej. A kto tutaj zawsze wskakuje na zastępstwo za kogoś? Oczywiście, że ja. I nie mogło być inaczej tym razem. Wskakujemy na zastępstwo i siejemy kukurydzę. Mike pojechał do domu. I tak to wygląda. Siejemy kukurydzę naszym Mzurym, jak widzicie. Siejemy bardzo wolno, ponieważ 7 km na godzinę prędkość robocza. Z racji takiej, że aplikujemy dosyć dużą ilość nawozu, bo idzie ponad 300 kg na hektar i żeby siewnik był w stanie tej wydalności podołać, musimy jeździć wolno. 21 kg na hektar siejemy kukurydzy. Ale to jest według tego, to jest według monitorka, chyba normalnie wychodzi troszeczkę więcej według kalibracji. Ale mniejsza o to, tak, siejemy. Mam oto ten kawałeczek dzisiaj do obsiania został. 18 godzina, tu jest niespełna 13 hektarów, więc to troszeczkę potrwa, żeby to wysiać. Ale zawsze to coś. Skoczyłem na zastępstwo z Mzurym, już miałem styczność, jak pamiętacie, w zeszłym roku. Gdzieś tam troszeczkę poplony nim siałem. Cieszę się, że nie miałem racji pod tym kątem i że da się tym siewnikiem jednak nam wysiewać kukurydzę. Bardzo dobrze. Jakoś to powolutku idzie. Wierzchnia warstwa jest dosyć sucha, ale pod spodem jest wilgoć, więc fajnie się to wysiewa. W idealne warunki. Już mamy wysiane 25 hektarów dzisiaj, no i tak naprawdę tyle, bo wczoraj to tylko 3 hektary chyba wysiał. Albo to jest łącznie z wczorajszymi, to też może być. No tak, z wczorajszymi, czyli 25 hektarów mamy wysiane na ten moment, ale tak jak wam wspominałem wczoraj, to więcej czasu zostało poświęcone samej kalibracji siewnika. A dzisiaj już to idzie w miarę sprawnie. No i fajnie, kolega mam tutaj, co mi podrzuca nasiona i nawóz. Przed chwilą sprawdzałem jeszcze troszeczkę nasion mam i nawozu, więc mogę naginać. Nie wiem, ile to potrwa, ale z 2-3 godziny raczej na pewno, bo wiecie, przy tej prędkości Mike jeździł, mówi, że zasypiał. No bo to bardzo wolno. No ale nic na to nie poradzimy. Zaleta jest taka, że nie musimy nikogo wynajmować do tego siewu. To już jest duży sukces, że sami się możemy tym zająć.
Kurzy się jak diabli, trzeba przyznać. Ale robota idzie. Tutaj było dwukrotnie uprawione. Raz głęboka uprawa niebieskim kokerlinem, drugi raz płytsza, wyrównująca, spulchniająca NZ-em. Oczywiście po siewie pójdą wały, ja jutro najpewniej będę wałował to, co zostanie, to, co się uda tutaj zasiać, a jutro wbiję z wałami i coś troszeczkę postaram się zwałować. Wszystko zwałuję, to nie że troszeczkę. Bez problemu będzie mi go złapać. Ten mi w ładowarce chyba zaśnie dziś, jak on będzie musiał na mnie czekać z tym ładowaniem. Dużo worków nie wrzucamy, 4 worki jednocześnie wrzucamy do dozownika, do siewnika, ponieważ jak więcej, mówią, że się rolka może zapychać z racji masy. I niech tak więc będzie. Pole o takim fajnym kształcie. Robimy poprzeczkę na 24 metry i zaletą przy tym jest ten oto właśnie ekran, który widzicie z Amazona, z tego dużego siewnika, który mamy, ponieważ on pomaga wyznaczać te 24 metry. Ja wiem, w którym momencie mam podnosić siewnik do góry. To jest też niezły bajer. To dosyć niska linia energetyczna, ale traktor się pod nią raczej powinien mieścić, ale ciekawi mnie jak z kombajnem. Kombajn się tu chyba nie zmieści pod tym. Traktor to chyba też raczej na styk. Jak widzicie, MZURI ma dwa rzędy łap, zresztą wam o tym wspominałem wczoraj, a my używamy jedynie dwa rzędy podwójnych łap, a my używamy po prostu po jednym rzędzie w jednym rzędzie. Czyli dwie pary rzędów. Jedna aplikuje nawóz, druga wysiewa. Czyli bajer jest niezły w tym Amazonie, bo wychodzi na to, że on ma zapisane wszystkie nasze pola u siebie w bazie. Fajne to jest. Działa podobnie jak nawigacja w Jaśko, no bo Claas na przykład nie ma w zapisie pól. Gorąco dzisiaj, ale klimka chodzi, więc możemy naginać. I naginamy, więc. I witam was znowu z kabiny. Siejemy dalej. Idzie to powoli, naprawdę powoli, no bo Co to, 6 metrów szerokości i 7 km na godzinę. Nie jest to jakaś zawrotna prędkość, zawrotna średnia, no ale cały czas do przodu, co jest istotne. Jak widzicie, ten błąd od tej wody w oleju, przepraszam, wody w paliwie znowu wrócił, to już Mike na nim jeździł i już olał to, świeci, to się świeci, coś jest nie tak z tym czujnikiem, ogarnie się to po tym sezonie. To wiecie, to z tym stopem i z tym sensorem to jest tak jak w samochodzie nowym, czy tam nowym dla nas. Jak zapala się czek, to na początku jest się takim człowiek jest w szoku, czek się świeci, co to jest, trzeba to naprawić. A potem odpalasz samochód, czek się świeci, a to wyjebane, tak ma być. To tak samo z tym sensorem, już nikt na to uwagi nie zwraca. A my siejemy, zapisuję ile worków wrzucam z nasionami, nie wiem po co, ale prosił mnie, żeby zapisywać. Pewnie, żeby jakąś tam statystykę zachować. Tak jak mówię, wrzucam tam sobie po 3-4 woreczki, nie więcej. Więc co jakiś czas trzeba sprawdzać te nasiona, czy one są, czy ich nie ma. Nawóz zasypywaliśmy nie tak dawno, więc na razie powinno być spoko, <clears throat> ale zaraz dojedziemy sobie do końca. To zobaczymy, ile tego nawozu mamy i ile mamy nasion, czy trzeba dosypać, czy nie trzeba <clears throat> dosypać. Ciekaw jestem, czy uda mi się jeszcze za widna to pole skończyć. Już mamy 19:15, więc już jest trochę późno. Przytrzymam kierownicę. O, bo nie mam kamerki na głowie, więc to tak trochę unprofessional. Przepraszam was za to. Ale już wysiadamy i patrzymy. Bateria mi pada, ale zaraz ją podładuję. Fajną to wykładzinkę ma. Kamera na głowę. W pierwszym zbiorniku nawóz. Tutaj puste worki mam. Nawóz jeszcze jest. W drugim zbiorniku nasiona. Nasion jeszcze trochę mamy. Jeszcze powinniśmy w tą i z powrotem przejść. Jeszcze looking od frontu na zestaw. Jest potężny. No srogo to wygląda. Nie ma o czym mówić.
Ciśniemy sobie dalej. Ścieżka niech będzie ta. Zapis ścieżki się zaczyna w momencie, kiedy nawigację uruchamiam. Tu jeszcze będzie poprzeczka zaczynała taki klinek. Puszczamy teraz. I ognia! W warunkach zachodzącego słońca. Ten kawałek zasiał wcześniej, tam dalej jest jeszcze jeden, który jest też dzisiaj kończył wczoraj. Zaczynał prawie 29 hektarów mamy na liczniku. Tu nam pokazuje, ile wysiewamy według komputerka kilogramów kukurydzy, ile nawozu, tyle że to jest też troszeczkę wychodzą inne wartości po kalibracji, ale tak mniej więcej tyle jest wpisane. 21 kg nasion i 364 kg nawozu na hektar. Tak to wygląda. A my ciśniemy dalej. Już tak naprawdę jestem prawie przy końcówce pola. Już jestem w klinku. Obsiewam klin właśnie. I jak ciachnę ten klin, zostaną już tylko poprzeczki 4 razy wokół. No to tak czy siak zrobienia takich poprzeczek chwilę potrwa. Na tych klinach najgorzej, bo to nie jest zbyt zwrotny sprzęt. Fajnie, że jest ta nawigacja z tego siewnika, jest to dosyć pomocne. Wiem, kiedy sobie opuszczać. I ciachamy. Ile hektarów żeśmy zrobili? Już prawie 10 hektarów obsiane. No to tak, dokończyć klin, dojść do poprzeczki i tak naprawdę będziemy mieli te 13 hektarów niespełna. Pole ma 12,96 według mapki właśnie w nawigacji Amazon. Nie wiem, czy ona jest połączona z tą nawigacją Claasa, czy ma swój własny system. Ciekawe. Amazonem jeszcze nie siałem, ale tak coś mam przeczucie, że i w końcu ten moment też nadejdzie. W sumie jedyny siewnik, jakim siałem, to jest na ten moment ten MZURI. I wysiałem nie wiadomo ile hektarów, ale to cały czas coraz więcej, konsekwentnie, konsekwentnie te hektary będą dochodziły. Myślę, że jak jeszcze raz się zasypię nawozem, to już raczej nie będę musiał się dotankowywać. I może tego ziomka będzie można już odesłać.
Bo on dzisiaj miał skończyć wcześniej, czyli o 22. Znaczy no, 22 to wcześniej, nie? Ale że jakbyśmy sieli dłużej, to on chciał o 22 skończyć. Ale no tak, mi się zejdzie dłużej jak do 22 myślę. Ale on się będzie mógł wcześniej zawinąć. Przypuszczam. Trzeba sobie tutaj przyspieszyć. Kurczę, z tymi klinkami to najwięcej zabawy. A póki jeszcze coś widać. Ile mamy nawozu? Nawozu jeszcze mamy. A ile nasion? Nasion nam wystarczy jeszcze na ten klinek. No ale w sumie mogę wrzucić dwa worki. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, ale zobaczcie, widzicie? Przednie nogi w ogóle nie są używane, bo normalnie sieje się, że przednie i tylne aplikują nawóz. Jednocześnie tutaj mamy tylko tylne. Takie mamy założone końcówki dłuta do rozsiewania nawozu i to samo jeśli chodzi o nasiona. Tych nie używamy, te są w górze, używamy tych i widzicie, jakie te są. Zwykłe, bez żadnych dodatkowych gęsich stópek. Tak to w skrócie wygląda. Ja wbijam i kończę ten klin. Tam jeszcze w tamtym rogu mi zostało chyba z dwa przejazdy. I będzie można się brać za poprzeczkę. Ja już ciacham poprzeczkę, tak jak widzicie. Poprzeczkę robimy na 24 metry, czyli muszę zrobić 4 przejazdy. Ciśniemy sobie elegancko dookoła. Jestem tylko ciekaw, czy ja zbyt dużych nakładek na tej poprzeczce nie zrobię, ale jak będzie, tak będzie. Nie będę się tym przejmował.
Fajnie, że w tym klasie można sobie zrobić w tej nawigacji tak, że pierwszy przejazd się zrobi samemu wokół, a potem już maszyna się dostosuje i... O, tutaj ciężko ma. Później już się maszyna sama dostosuje do pierwszego przejazdu i będzie prowadziła. W sumie fajnie z tym sianiem, to tak jak ze wszystkim, trzeba tego czasu więcej spędzić, żeby wprawę nabrać. I potem już wszystko jakoś idzie. Nie od razu Rzym zbudowano. Ale tutaj na poprzeczce ma ewidentnie ciężko, bo obroty sobie wbił wysokie. Poprzeczka twarda. Już tak patrzę, czy czasem dwa rzędy łap nie opuszczone, ale nie. O, już tutaj sobie zbija. Trochę to potrwa, jest prawie w pół do 22, to jeszcze z godzina się zejdzie. No, późny powrót. Ale za to sobie dłużej pośpimy. Dobra, cisnę dalej. Ostatnie kółko. Kurczę, te ledy to on tu pozakładał, nawet intensywnie świecą. Fajnie to w kabinie wygląda. Już 22:22, więc pewnie skończę około tej 23 plus minus. Zanim dojadę z powrotem na bazę, będzie północ. Także kolejna fajna dniówka, kolejna fajna przygoda za nami. I tym samym będzie prawie 40 hektarów do uwałowania dla nas na jutro, więc też fajnie. Trochę nam to potrwa kilka godzinek, a rano sobie przesmarujemy maszynę. To, co mieliśmy zrobić dzisiaj, się nie udało. Zrobimy to jutro. Nie wiem, czy wam to będę nagrywał, nie chcę was tym wałowaniem już tak zanudzać, męczyć. Żeby nie było, że ciągle to wałowanie i wałowanie.
Tak tą poprzeczkę. Można by było bez podnoszenia, ale to dosyć agresywnie te uwrocie wychodzą i też mimo wszystko mijak zostaje. A tak to wygląda dużo lepiej. Kończymy to powoli. No i super, taki oto widok na koniec. Mi udało się zakończyć siewy. Mamy 22:40. Właśnie zaparkowałem traktor. Fajnie, że udało się to skończyć. Muszę zabrać rzeczy tylko z kabiny i będę się zawijał. Claasa sobie tutaj zaparkowałem przy żywopłocie. Nie ma co go dalej zostawiać. Tutaj jest niedaleko brama wyjazdowa, więc samo ryktyk. No i co? Tyle. Zakończam na dzisiaj. Fajna akcja wynikła. Zobaczcie jeszcze ostatnie ujęcie. Tyle ode mnie. Nie wiem, czy się jutro będę wam dogrywał. Czas pokaże. Także miłego oglądania i do zobaczyska. Cześć!